Aniśmy się obejrzeli, a przed nami ostatnia seria pierwszej rundy rozgrywek o Mistrzostwo PGNiG Superligi i jednocześnie ostatnie mecze w 2022 roku. Zanim jednak siądziemy przy świątecznym i sylwestrowym stole, pora na sportową, dobrą mamy nadzieję, przystawkę. W Tarnowie Grupa Azoty Unia podejmuje Chrobrego Głogów. Spotkają się dwie solidne ekipy, a stawką meczu jest wysokie piąte miejsce w tabeli. No tak, dosyć długo już trwa ta akcja Tarnowian, to już jest 40 sekund ponad. No i jeszcze rzutu nie było. Minocki, no on pewnie sam spróbuje, Taras Minocki, za to kochają go w Tarnowie. Buszkow sam spróbuje, nie do podsiady. No błąd, nie wykorzystali Tarnowianie okazji, żeby powiększyć prowadzenie do trzech bramek. No i teraz szybki atak Głogowian. No i to musiało się tak skończyć. Bardzo ładna akcja, nie kombinowali. Szybko, zdecydowanie, pomysłowo. No i bramka na 3-3.
Sygnalizacja gry pasywnej. Tilte na razie między rozgrywającymi. Teraz znalazł miejsce Tilte. Obronił to Patryk Małecki, ale faulowany.
O, długo, długo, bardzo długo to trwa, ale wreszcie zakończyli to bardzo długo, ale też konsekwentnie rozbijali tarnowską defensywę.
Tomasz Kosznik wbiega na drugie koło, ale teraz Wojciech Dadej zrobił to, co również w Tarnowie lubił robić.
Ustawili się tarnowianie, no i błąd w ataku.
Na środku. No teraz.
Złe podanie do Yoshidy.
Ale po raz kolejny Tarnowianie szukają.
No, ależ fantastyczne teraz dogranie i bramka i remis. 3 gole z rzędu. Daje Tomasz Kosznik na linii rzutów karnych, no i naprzeciwko niego Patryk Małecki. Duża szansa na czwartą bramkę z rzędu dla drużyny Chrobrego. I jest ta czwarta bramka z rzędu. No i wygrywają Głogowianie. Nie ma gola, a więc pierwsza połowa meczu kończy się zwycięstwem Chrobrego. 13-12, tak jest.
Spójrzmy tym razem. No wbiega po raz kolejny. Nie jest to zaskoczenie na drugie koło. Tym razem Aleksandr Buszkowa. Tutaj Shuichi Yoshida.
Yoshida i mamy remis.
Tak, wrócił Yoshida na parkiet. No ale jeszcze wiele się może zmienić. O!
Minocki.
I takimi sytuacjami. No właśnie.
No, niezbyt dokładne podanie, miał problem ze schwyceniem tej piłki. No i wreszcie jest gol tak oczekiwany przez ławkę trenerską zespołu z Głogowa.
Graczem jest w Unii Przemysław Mrozowicz.
No teraz huknął Wojciech Matuszak z 9 metra. Sędziowie ustawienie zawodników, podanie do Podsiadło, ależ teraz była szansa. Mogło to się świetnie rozegrać, jednak poprzeczka ratuje Chrobrego.
Ale ci z Państwa, którzy oglądają nasze relacje tutaj z Tarnowa, no to pewnie wiedzą, że właśnie no niemal wszystkie mecze tutaj Tarnowskiej Unii w hali, nie obojętnie kto by przyjechał, są zacięte, dramatyczne, tam za wyjątkiem Orlenu Wisły Płock,
Dadej, czy będzie szukał tam zwodu sam? Nie, podaje do Tilte jeszcze raz, zatrzymał Tiltę i rzutem bieżnym trafił.
ale troszeczkę sami sobie winni. No i fantastycznie, Patryk Małecki, co on robi w ostatnim...
I oczekiwania.
Matsura do Podsiadły, Podsiadło, jeszcze przedłuża tę nadzieję. Goście grają długo, co oczywiste, no i który z nich się teraz decyduje oddać ten rzut, który da zwycięstwo. Jest gra pasywna, jest gra pasywna i nie ma gola, broni Małecki.
Podsiadło do Minockiego, Minocki. Gubi piłkę teraz Minocki, ależ błąd!
No to jest po meczu. I jeszcze na do widzenia dla Tarnowa, bramkę zdobywa. Nie zauważyłem kto, ale ważne, że drużyna Chrobrego wygrywa w Tarnowie 25-23. Wyrównane bardzo spotkanie, jak Państwo widzieliście. Prowadzili Głogowianie, prowadzili Tarnowianie w drugiej połowie. Teraz Minocki jednak. Brawo, który to już raz. No ale taka jest wola kibiców. 23-25, a więc Chrobry przerywa tą złą pasę. Mówiłem o tych porażkach. Dziękujemy za uwagę.
Radosław Kosiba.
I Robert Noga. Do zobaczenia, do usłyszenia.